Początki tworzenia szpitala to rok 1945, ale już w roku 1952 rozpoczęto budowę nowego szpitala, położonego wtedy daleko za miastem przy ulicy Krakowskiej. W kwietniu 1958 roku został oddany do użytku nowoczesny budynek otoczony dużym parkingiem. Był to wtedy najnowocześniejszy szpital w Rzeszowie ze znakomitymi warunkami lokalowymi, z przestronnymi, jasnymi, dwu-, trzy- i sześcioosobowymi salami chorych. W kolejnych latach struktura szpitala zmieniała się w związku z zapotrzebowaniem na świadczenia zdrowotne i warunki zewnętrzne. W 1998 roku szpital przekształcony został w samodzielny publiczny zakład opieki zdrowotnej pod nazwą Zakład Opieki Zdrowotnej Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Organem założycielskim szpitala jest Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji. Od tego momentu kolejne zmiany wymusza tworzący się rynek usług medycznych. Dla zrealizowania prowadzonej inwestycji na lata 2016 do 2020 zakład otrzymał finansowanie ze środków dotacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w kwocie blisko 80 milionów złotych. Ponadto inwestycja finansowana jest ze środków Unii Europejskiej, Ministerstwa Zdrowia oraz środków własnych zakładu. Nowy budynek składa się z 8 kondygnacji, 2 podziemnych i 6 naziemnych, o kubaturze niemal 35 tysięcy metrów sześciennych i powierzchni ponad 8 tysięcy metrów kwadratowych. Kondygnacja -2 to piwnice o powierzchni 651 m2, w której znajdować się będą pomieszczenia techniczne, rozdzielnie elektryczne, zbiorniki zapasowe wody wraz z hydrofornią, stacja sprężonego powietrza, rozdzielnie ciepła i pomieszczenia zapasowe. Kondygnacja -1 to niski parter o powierzchni 1500 m2, w której znajdować się będą szatnie pracownicze, apteka zakładowa i dział fizjoterapii. Kondygnacja 0 to parter o powierzchni 1578 m2, w której znajdzie się najnowocześniejszy na Podkarpaciu szpitalny oddział ratunkowy z w pełni monitorowanymi łóżkami, pomieszczeniem do dekontaminacji, werandą dla karetek oraz bezpośrednim połączeniem za pomocą windy z lądowiskiem mieszczącym się na ostatniej, piątej kondygnacji budynku.
Kondygnacja pierwsza o powierzchni 1362 m2, w której znajdować się będzie 35-łóżkowy oddział neurologiczny z 11-łóżkową salą udarową wyposażoną w system monitorowania. Kondygnacja druga o powierzchni 1310 m2, w której znajdować się będzie 37-łóżkowy oddział chirurgiczny z pododdziałem ortopedycznym z wydzieloną czterołóżkową salą podwyższonego nadzoru. Kondygnacja trzecia o powierzchni 1278 m2, w której znajdować się będzie blok operacyjny wraz z salą wybudzeniową posiadający 3 sale operacyjne. Wszystkie sale operacyjne wyposażone będą w system integracji, gdzie podczas operacji lekarz będzie miał możliwość na monitorze LCD przeglądać całą dokumentację medyczną pacjenta. Obraz podczas operacji będzie nagrywany przez kamerę umieszczoną w centralnej części lampy operacyjnej. Obraz ten będzie przechowywany, a także będzie możliwość przekazu online do sali konferencyjnej przy oddziale chirurgicznym w celach szkoleniowych. Kondygnacja czwarta o powierzchni 281 m2, w której znajdować się będą centrale grzewczo-wentylacyjne, agregaty chłodu, serwerownia i pomieszczenia obsługi technicznej. Kondygnacja piąta to lądowisko dla śmigłowców Lotniczego Pogotowia Ratunkowego o powierzchni 1120 m2, połączone bezpośrednio windą z SOR-em. W całym budynku będzie znajdować się poczta pneumatyczna do szybkiego transportu próbek krwi do laboratorium i szybkiego otrzymywania wyników. Stacje poczty znajdować się będą na każdej kondygnacji. Kolejnym etapem inwestycji planowanym na 2020 rok będzie budowa dwupoziomowego parkingu oraz wykonanie nowych ciągów drogowo-pieszych oraz rewitalizacja ogrodu i terenów zielonych. Projektowany dwupoziomowy parking oraz miejsca parkingowe przy nowym budynku pomieszczą ponad 100 samochodów.
Po rozbudowie i otwarciu nowego budynku i przeniesieniu do niego oddziału neurologicznego i oddziału chirurgicznego planujemy zwiększenie ilości łóżek internistycznych, których tak bardzo brakuje na terenie Podkarpacia. W niedalekiej przyszłości, w 2020 roku, planujemy utworzenie pierwszej na Podkarpaciu, wyposażonej w najnowocześniejszy sprzęt kardiologiczny, sali hybrydowej, co pozwoli poszerzyć profil działania oddziału kardiologicznego naszego szpitala. Dziękujemy za uwagę.